Siemanko wszystkim, toomajRC, toomajRC to ja, jakby ktoś nie wiedział, i R C Vandals. R C Vandals razem z R C Killerem to też ja, jakby ktoś nie wiedział. Moi drodzy, przed wami mój wypas i oto jest jego prezentacja. Wiadomo co za sprzęcik, przynajmniej jakiej marki. Mugen, Mugen Seiki, czyli e, to mówi nam co? Że nitrusik, tak kochani, w mojej stajni pojawia się nitrusek, który już w weekend zagości na torze w Murowanej Goślinie, na wspaniałym torze R C Klubu Poznań. Zachęcam wszystkich poznaniaków i nie tylko do dołączenia do klubu oczywiście, przy okazji. No i zaprezentuję Wam tego wypasa. Zaprezentuję Wam go w tym materiale, a w kolejnych będzie na pewno więcej te, na temat, na temat tego sprzętu, na temat nitro ogólnie. Myślę, że kolejnym będzie taka prezentacja takiej wyprawki, że tak powiem, jeżeli chodzi o to, co potrzeba, co z czym się je i dlaczego, jeżeli chodzi o, o nitrusa. Ja tylko powiem tak, że <laughs> mogę już powiedzieć, że wiele lat temu zaczynałem od, od nitro. Tak naprawdę pierwszy mój taki model, mogę powiedzieć, no powiedzmy, że profesjonalny czy nieprofesjonalny, w każdym razie już na pewno porządny, to był właśnie Nitrus, to było Kyosho Inferno, bardzo dobrze, bardzo fajnie wspominam ten model, wtedy jeszcze nie wiedziałem tak naprawdę za dużo o modelarstwie i o tym, jak się obchodzić z takim nitrusem. No i tak też zostało. <laughs> Tak też zostało, ale z tym sprzętem zamierzam to zmienić. Zatęskniłem za tym zapachem, zatęskniłem za tym dźwiękiem. Yy, chyba to rozbudziło się tak naprawdę w zeszłym roku gdzieś tam na właśnie w Murowanej Goślinie, jak odwiedziłem, odwiedziłem tor podczas zawodów i tam napierdzielały te sprzęty, ten zapach, ten dźwięk, to było, to było coś, to zrobiło na mnie takie wrażenie, gdzieś tliło, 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 no i boom, jest. Mam też Mugena Elektryka. Hmm, chyba nic nie mówiłem, tylko wrzuciłem, wrzuciłem jakieś fotki o nim, ale, ale też nagram materiał, też Wam powiem o tym, o tym sprzęciku, także no przejdźmy, przejdźmy do sedna. Przy okazji, kochani, zapraszam Was na grupę R C Vandals lub też R C Vandals Poland.
gdzie znajdziecie jakieś fajne materiały. Myślę, że, że fajna, fajna grupa zajawkowiczów bez zbędnej spiny. Wrzucajcie materiały z baszu, wrzucajcie materiały, nie wiem, z rejsu, z trialu, co tam chcecie, wrzucajcie, chętnie się dzielimy materiałami. Zapraszam Was do subskrybowania kanału, który właśnie oglądacie, jeżeli oglądacie ten filmik, ale tam kliknijcie sobie ten dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Materiałów nie wrzucam systematycznie, jak inni niektórzy, szacun za to, ale wrzucam, ale wrzucam cały czas, jak mam coś nowego i przede wszystkim mam ten C Z A S, jak mam ten czas, to ja to bardzo chętnie robię i wrzucam to, co, to, co mogę. Jako że ostatnio wkręciłem się w i pomału, pomału przechodzę sobie do rejsu, ale nie, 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 Baszu nie zostawiam, oj nie. Lecimy z tematem, lecimy też z Baszem, kochani, ale lecimy też z rejsem. No to jest on, jest on, Mugen Seiki M B X osiem, e, wersja, e, oczywiście Nitro, e, jest to wersja Worlds Edition. Nie wiem, czym się charakteryzuje, czym się różni od nie Worlds Edition, ale wiem, że jest to wypas. <laughs> Przepraszam, no oglądałem się <laughs> ostatnimi, odkryłem przemoznawcę i jak sobie obejrzycie jego kanał, to będziecie wiedzieć, dlaczego mam takie wstawki. W każdym razie dziękuję właścicielowi tego sprzęta, czyli sobie za udostępnienie nam do filmu tego wypasa. No, to tak. Eee, to moi kochani, ósemka Bagus, e, czyli buggy napęd cztery na cztery w skali jeden do ośmiu. E, napędzany silnikiem oczywiście Nitro, silnik trzy i pół centymetra. E, akurat tutaj marka O S. Zestawienie tego, oczywiście to jest kit, tak? Czyli taki sprzęt kupujemy, kupujemy w kicie i jest on do złożenia samodzielnego. Nie powiem Wam za bardzo ze swojego doświadczenia o składaniu, bo nie będę kłamał, nie ja go składałem i też nie ja składałem elektryka, ale składałem inne i wiem, jak złożyć, ale nie do końca żyję tym składaniem i nie do końca mam na to czas, dlatego go nie składałem. Ale składał mi ten konkretnie akurat sprzęcik Igor i serdecznie też polecam Wam Igora. Ym, Igor Goderski. Yy, Bardzo fajny gościu, Igor, pozdrawiam Ciebie i dziękuję Ci za wszystkie informacje, które mi przy okazji naszej współpracy przekazujesz, bo to jest, to jest bardzo cenne. No, także silnik, silnik O S-a trzy i pół centymetra, taki silnik, który jest niezły, to nie jest jakaś, jakiś, jakiś top, jest to X R B dwadzieścia jeden to jest chyba oznaczenie pojemności w tych tam innych jednostkach niż centymetry sześcienne, nie po naszemu. Wersja, wersja trzecia i yy, podobno taki silnik, który książkowo reaguje, książkowo się spisuje, jeżeli chodzi o, o użytkowanie, o regulację, o, o to, jak, jak to generalnie taki silniczek działa. Także napęd nitro, napęd nitro cztery na cztery. No i co tu więcej gadać? No Mugen, czyli platforma zawodnicza, tak jak mówiłem, do złożenia w kicie. W kicie dostajemy tak naprawdę podwozie i nic więcej, czyli nie ma, nie ma kół, jest buda, która jest do pomalowania, a ta już jest, kochani, pomalowana i oklejona, profesjonalnie oklejona przeze mnie. Ja z tego całego takiego zamieszania, składania to, to lubię oklejać te modele <laughs> i precyzyjnie wyciąć naklejki. Natomiast jeżeli chodzi o malowanie, filmik ja już widzę teraz, że nie oddaję tego koloru. Pokażę Wam, wrzucę jakieś zdjęcie na żywo, to jest taki, taki ładny, tutaj taki blady wychodzi, taki bardzo, bardzo ładny zielony, taka moja zielona żabka to jest. I od Areczka, od Areczka mam ten kolor, mam tą budę, on mi pomalował. Areczku, bardzo Ci dziękuję. Areczek też jest R C Wandalem i różne rzeczy fajne też robi, trochę też drukuje tam, jak się chcecie do niego odezwać na grupie, to wbijajcie do, do Areczka. No poratował mnie, bo wszystko jest jakby zapinane z tym sprzętem na ostatnią, na ostatnią chwilę i on mi właśnie tą budę pomalował, jest bardzo fajnie pomalowana. Bardzo się cieszę, że mam taką budę. No, to co widzimy tutaj jeszcze od razu, zanim zdejmę tą budę i powiem trochę o tym, o tym sprzęcie, trochę gdzieś tam będę, trochę będę go pokazywał. Filmik nagrywam z łapy, ponieważ gdzieś posiałem, gdzieś posiałem, kurczę, uchwyt do, do kamery, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Takie, takich ujęć się nie zrobi z statycznych. Zobaczcie sobie, jak wygląda to podwozie tego Mugena, a Mugeny słyną z tego, że są zajebiście wytrzymałe, że są zarąbiście mocne i dobrze jeżdżą oczywiście, radzą sobie dobrze na torze, pod jednym warunkiem. Nie wszyscy to wiedzą, ale one wymagają, żeby dobrze latały, wymagają innego złożenia dyfrów niż fabrycznie. Ha! I tu jest ten myk, i tu jest ten myk i trzeba wiedzieć, jak to zrobić, jak to złożyć, żeby to latało, żeby było niezawodne i żeby było tak wytrzymałe. Także jest pewien patent. Ci, co wiedzą, znają. Jak będziecie chcieli poznać, to się zgłoście. Zgłoście się do mnie albo zgłoście się do Igora. On wam na pewno pomoże w tym temacie.
No, jest to, jest to sprzęcik, który jest zbudowany, przeznaczony do tego, żeby śmigać na torze. No, powiem wam tak, no kurde, no jakby to jest piękne. To jest kuźwa, no to jest, to jest piękne. Obcowanie z tymi sprzętami, takimi zawodniczymi platformami, jeżeli ktoś kocha R C, lubi R C, wkręcił się, no to po prostu no nie można tego, nie można tego nie docenić, nie można tego nie lubić. Jakby wszystko, co tu by się nie chwyciło. Ja zaraz zdejmę budę, jeszcze wam pokażę. No to jest po prostu... Nie chcę mówić brzydko. Ale jest to wypas. Eee, jest to wypas, jest to kod. Na jakich kołach się porusza. Mm, ja akurat będę śmigał na kołach Pro Circuit. To jest, no nagram trochę materiałów na tym. Tu akurat jest taki, taka uniwersalna opona. Jest to Hot Dice z taką średniej wielkości i średniej gęstości kostką. Żółty dot oznacza to, że to jest soft. W zasadzie softy lub super softy gdzieś tam są najbardziej popularne. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o jakieś podstawowe, podstawowe, że tak powiem, setup, no to mamy w, w dyfrach pięć, pięć, trzy. Jak ja podaję, to zawsze podaję od przodu, jakby pięć tysięcy, pięć tysięcy, trzy tysiące, tak jest w tej chwili zalany. Jeżeli chodzi o ammo, tak jak fabrycznie jest w kicie dostarczone, pięćset pięćdziesiąt, pięćset pięćdziesiąt C S T. No i to by było, to by było na tyle. Ściągam tą budę i zajrzyjmy sobie pod spód. Tak to wygląda, moi drodzy. Tak to wygląda w środku. Co sądzicie? No, ja jestem podniecony ogólnie, jak to oglądam. Eee, tak. No, sprzęcik jest właściwie tak już gotowy do jazdy. Silnik jest dotarty. Eee, silnik jest dotarty. Takie dotarcie profesjonalne to też jest trochę zabawy. Schodzi nawet chyba półtora litra paliwa. I generalnie Dzień na to, dzień na to schodzi, żeby to zrobić, żeby to zrobić dobrze. Jeszcze nie potrafię tego robić, ale będę potrafił. I co tutaj Wam powiem o tym, co jest w środku. Silniczek, tak powiedziałem, trzy i pół centymetra O S A. Wydech już taki, taki niezły, taki nie wiem czy, no można powiedzieć, że jakiś taki dosyć już porządny. To jest O S, O S Speed. To jest O S Speed T B zero trzy F R A dwadzieścia jeden pięćdziesiąt pięć. Taki model jest tego wydechu i podobno to już jest taki wydech, że jakby kiedyś tam zrobić, powiedzmy, że upgrade pod, pod jakiś lepszy silnik, to on też już, to on też już ten wydech to ogarnie. Zbiornik paliwa, no bo jak już jesteśmy przy zasilaniu, zbiornik paliwa sto dwadzieścia pięć mililitrów, paliwo e, oczywiście nitro dwadzieścia pięć procent, tam z tymi procentami teraz są zawirowania, dozwolone, niedozwolone, tamtego, więc jak się kiedyś kupiło, ja kiedyś dawno kupiłem, to chyba można używać teraz, no jak nie będzie można, to już nie będę oczywiście używał yy, takich procentów. Yy, co jeszcze? Tutaj mamy serwa. Ja mam sprzęt, który będzie latał na Power H D serwach S dwadzieścia pięć i S trzydzieści pięć. To S dwadzieścia pięć jest w takim goldzie. Jest w takim goldzie na bogato. dwadzieścia pięć kilo na skręt, trzydzieści pięć kilo na, na gaz hamulec. Tu mamy miejsce na to, żeby wsadzić, żeby wsadzić pakiet, że na, jeżeli chodzi o pakiecik, to jest chyba dwa i pół tysiąca Lipo dwa S z L R P bodajże. No a jeżeli chodzi o odbiornik, aparaturę, to rzeczywiście dowolność, ja akurat latam na Sanwie. Jeżeli chodzi o te sprzęty takie zawodnicze i na M T cztery cztery. Hmm. No i co? I to jest chyba wszystko, co wam, co wam na tą chwilę powiem w ramach prezentacji tego sprzętu. Więcej, więcej o nim już wkrótce, a teraz jak mi się uda, to zabiorę się jeszcze za, za prezentację taką, że tak powiem, takiej wyprawki yy, takiego newbie, jakim ja jestem obecnie w, w Nitrusach. Czyli co trzeba jeszcze mieć. A kurczę, powiem wam, że no trochę tego, trochę tego jest, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o nitro. Jak macie jakieś pytania, to pewnie wam nie odpowiem na nie jeszcze, bo za dużo nie wiem, ale mogę się dowiedzieć i wtedy wam, i wtedy wam odpowiedzieć. Mm, co? No nic, no kurde, no nic, tylko brać go i latać na torze. Trzymajcie się. Jak wam się podobają materiały, to róbcie co chcecie. Na razie.